Gotowość do obrony zachodniej granicy. Wystąpienie Nawrockiego w Poznaniu. Inspirujmy się Wielkopolską i wspaniałym Poznaniem w całej Polsce, bo to Wielkopolska dała nam przykład, jak zwyciężać, powiedział w sobotę w Poznaniu prezydent RP Karol Nawrocki podczas głównych obchodów Narodowego Dnia Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Przez cały dzień w Poznaniu odbywają się obchody 107. rocznicy wybuchu Wielkopolskiego Zrywu. Centralne obchody odbyły się przy pomniku 15. Pułku Ułanów Poznańskich z udziałem prezydenta RP, przedstawicieli rządu, parlamentu, samorządów, wojska, duchowieństwa oraz harcerzy. Prezydent Karol Nawrocki przypomniał w swoim przemówieniu, że powstańcy wielkopolscy podjęli walkę w obronie kolebki polskości. Podjęli swoją walkę w imieniu ojców, matek, dziadków i pradziadków, którzy przez dziesiątki lat nie poddali się pruskiemu imperializmowi. Walczyli po to, aby Polska była Polską. Nie ma Polski bez Wielkopolski i nie ma Wielkopolski bez Polski, mówił. 107. Rocznica wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Prezydent, Wielkopolska kolebką polskości. W swoim przemówieniu prezydent zaznaczył także, że nie da się w pełni zrozumieć fenomenu zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego bez znajomości historii tych ziem. Ziemia Wielkopolska jest w istocie kolebką polskości. To źródło, z którego narodziła się cała Rzeczpospolita. To tu 1000 lat temu wielki król Bolesław Chrobry przyjął koronę, powiedział. Jak podkreślił, korona jest symbolem suwerenności i niepodległości państwa polskiego oraz zwycięskim symbolem Rzeczypospolitej, a także wiele mówi o naszej narodowej wspólnocie, otwartej na zachód, ale także gotowej do obrony zachodniej granicy Rzeczypospolitej. Prezydent przypomniał, że po 11 listopada 1918 roku Rzeczpospolita odradzająca się w kształcie, który zaproponowały mocarstwa zachodnie, nie miała możliwości stać się państwem silnym. Nie było Górnego Śląska, nie było Pomorza, nie było zasadniczej części Wielkopolski. Była to Polska w połowie taka, jaką znamy dzisiaj.
Niegotowa do tego, aby stać się Rzeczpospolitą przy tak agresywnych sąsiadach, powiedział. Akcent. Karol Nawrocki o Powstaniu Wielkopolskim, bez niego Polska nie byłaby silnym państwem. Prezydent zwrócił uwagę, że aby region Wielkopolski znalazł się w granicach Polski, w powstaniu z lat 1918 do 1919 krew przelało około 2300 osób. Nie wszystkie nazwiska dziś znamy, ale chcę głośno powiedzieć jako prezydent Polski, chwała tym wszystkim powstańcom, którzy oddali swoją krew za to, aby Wielkopolska była Polską, powiedział. Jak podkreślił, współcześni Polacy są zobowiązani do myślenia o narodowej tożsamości i dziedzictwie kulturowym. Dzisiaj z Powstania Wielkopolskiego musimy wyczytać to, że Polacy jako narodowa wspólnota, tak jak Wielkopolanie, muszą przez dziesiątki lat ciężko pracować. Bo Powstanie Wielkopolskie spotyka dwie wspaniałe polskie tradycje, pozytywistyczną i romantyczną, tradycję ciężkiej pracy i tradycję gotowości do insurekcji i do walki, powiedział. Musimy być dzisiaj, w XXI wieku, tacy sami jak oni, gotowi do ciężkiej pracy, jeśli tylko to możliwe, jeśli tylko nasze bezpieczeństwo nie jest zagrożone. Ale musimy mieć odwagę, gdy przychodzi konflikt bądź wojna. Tego oni nas uczą. Oni byli i pracowici, i odważni. I tego dziś potrzebuje Polska, o tym mówi Powstanie Wielkopolskie, zaznaczył.